W kolejnym odcinku z Minecrafta, gdzie będziemy budować wieżę. Kawałek wieży, bo oczywiście w jednym odcinku chyba nie zdążymy całej zbudować. Ale głową rusza. No nic nie ma akurat. Ale... Umarłeś, jak umarłeś? Kiedy? Coś takiej. <laughs> Ej, a tak w ogóle, a tutaj są łóżka. Ej, to są dwa nowe pokoje, te dwa tutaj. Są dwa nowe pokoje. Jeszcze na górze jest jeden, ale ten już trochę wcześniej był. A ten jeden na górze to jest nowy. Znaczy jeden tak jakby, potem jeden miałem z łóżkami. Albo że ten jeden nowy pokój nazwać na przykład tym, że tutaj jest drabinka i można po jakimś czymś można chodzić, widzisz? To się nie dało, bo na przykład w jednym miejscu było... I jeszcze to. A i wy... A chcesz, a ty jakby coś jest, to tutaj to jest. <coughs> Raz, tam jest właśnie tutaj, to ja już tam byłem, no to nic ciekawego nie ma, bo ja już tam byłem, tam tym głównie. Ja właśnie jak mówimy, będziemy budować sobie dom. Albo rodzaj wieżę. Bo ja nie wiem, co na razie będzie, ale może potem pomyślę. Jest trochę za długie to zrobić. No tam trochę dalej, tam jest gdzieś. To nie jest za innym przyjdzie, to przyjdzie jeszcze raz padłeś i prawie umarłeś. Że ja tutaj to... Ja tu zrobiłem, zbyt nikt nie spadł. Miam, miam, przestarałem się, miam, miam, miam. To będzie dużo drewna podobne. Bo ja zrobię schody.
A i jeszcze drzwi. Wiadomo. No, gdzie drzwi? Dobra, wszystko jest ok. Mamy podstawę zrobioną tego. Teraz trzeba tylko do góry robić. I robić ściany. A potem... Nie wiem, potem pomyślę co pewnie w tym środku. To może być po prostu wygląd, ale to coś tam będzie. No. A jest kilka staków? Ale miałeś chyba więcej i teraz tyle już zostało. A czyli stak dałeś niechcąc pewnie. Na pewno dałeś i stak. Czy wiesz, dałaś i stak rana. Nie, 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 nie chcę zabijać. I tak potem, kiedy pójdę do kopalni, to szybko wbiję, bo raz byłem w kopalni i zdobyłem cię szósty level.
No i zobacz.
I właśnie z tego stworzyłem najlepszy kilo w grze. Jest w jednej skrzynce. Ja stworzyłem dwa miecze.
Jak to jest typa z tego kopalni, jak to jest typa, chodź go.
Ale
To pociąg, tak? Czas.
następnym razem dasz mi, żeby miecz to był może exp.
Trzeba być
No i na razie mam takie gówno. O nie.
Czemu być?
Bo tak, bo miałeś otworzone drzwi, a po prostu się spakowały jakoś. Pewnie masz otworzone drzwi. A jak tutaj wchodziłaś? Zobacz, czy jest otworzone. Albo otwarte? A niestety tak. Niestety.
O, chyba masz. I co na literu?
I było śmieszne, jakby byli potrzeby do neteru. I by poszli na przygodę i by umarł przez pigliny. Ale nie ty, one, te. No ja się takie gówno tylko spodobałem. Więcej drewna. Więcej drewna. Więcej drewna. Ej, mam za wielki ekwipunek, no to pójdę tutaj i tam po rzeczy. Nie, nie potrzebuję. Nie potrzebuję.
Prawie.
O, no cię robi, iść spać. Twojego, o, zielonego łuska. Tak. Ale co? Do randomów możesz.
Gdzie?
Ale co to jest? Co masz? To jest te... Możesz do randomów gdzieś położyć.
O, dobra, może
Mogę ci pokazać?
Tego innej skrzynki.
No. Ty chyba jesteś ślepy. Nie widzisz, jeżeli wiesz, ile skrzynek, a tutaj jest, to takich... Ej, tam trzy skrzynki i nic jest minął. Ten nikt dał. Już, idź spać.
O, dobra.
O, jest dzień, ale pada deszcz. Grąbadał, ej.
A ona urosła, bo się to no to tak.
Pewnie teraz, ale pewnie, a gdzie to powstało owce?
Policja
Pewnie poszły do neteru. Bo były też inne, gdzie one są? W domu? Ej, a i dlaczego nie możemy mieć jakąś owcę w domu? Albo małą owcę, albo wielką
ja nie kupowali w sklepie.
krówka.
To mało.
Nie chlebkiem, no daj mi jedno siano. Tylko dałeś na chlebek, ty popatrz się. A grubas. Się ma.
Serio?
Ja i jedzenie jest ohydne, okej. No, ale powiedzieć, jedzenie jest ohydne.
A co jest złoto? Ale
Ale potem nie będę musiała oddać. O, jaka oferta specjalna.
po to się
No, ale go żartowałem, no. Dupa.
o krowie jest złoto.
Szkoda, że nie małych.
No tak.
Tyle tego jest, mam tyle sekać, nie. Pójdę budować dom.
A.
Kolejne piętro.
Ja się
Jedzie grupki. <laughs> Grupki. O.
krupę.
To piper? O co ci chodzi? <laughs> Co jest?
Ona się botą.
Nie, nie. Odsuń się. Będę jak gówno. Do pustyni. Której tutaj nie ma. To nie jest dach z pierwszego piętra.
W dupie chyba raczej jesteś. O! Nie! Bo jak ja spadłem w górę? Czego? <laughs> Nie, nie chcę. Ale i tak nic mi nie zrobisz. Nie, bo pode mną jest Luna. O.
Lecę
Po co? O nie. Może to wszystko zniszczysz. Co ja zrobiłam? No ale pomóż mi niszczysz. A grubas i se kłamie. Jeszcze to sobie zniszczysz.
pójść
To też sobie zniszczysz.
pokazać.
No, zabrałeś mi chyba raptora. Ozuń się. A no to ty zabraj wełnę. Przez twoją głupotę. <laughs> Co ty robisz? <laughs> Nie słuchaj mnie, co? Ja mam zenchantowany miecz. <laughs> Nie. Kubek susa miecz. Jest owszem, za chwilę mnie zabije. <laughs> Ej, jeszcze powtarzam <laughs> moje słowa. Ja nie mogę. <laughs> I teraz jeszcze uciekł, jak Bobas.
To ja se pęd cały raz.
Nie wiem, miałeś mi dać. Miałeś mi dać. A nie, to
Mogę chcieć jabłka?
Bo widziałeś? Nie. Są jakieś złote jabłko? No to później pod drzewa i kopaj półtora godziny.
Normalne czy to
A znajdziesz. Mam teraz kawkę.
Ja też to lubię. Bo ja zawsze kiedyś nie wiedzieli, kiedy... I mam skawkę, powiem szkilewski. I <laughs> ja to jak, bo ja polsku mówiłem, myślałem. To oni mówili, co to jest. Ja zawsze powtarzałem. Ja mówiłem szkilewski. Trochę niższy dach, ale nie. Gdzie nie chce mi się wszystko znów robić. 16 minut mogę skończyć. Z jednego odcinka spadło, dlatego nie specjalnie nie zrobiłem, tylko mi spadły słuchawki. Papa!